Cześć, Jacek Świat, Orma TV. Przygotowanie motoryczne w sportach sensomotorycznych na przykładzie jeździectwa. Słuchajcie, celowo wybrałem taki sport, aby powiedzieć parę zdań na temat sensu przygotowania motorycznego w tego typu sportach, dlatego że sam trening w jeździectwie jest troszeczkę inny niż trening w innych sportach. Z racji tego, że jeździec trenuje na koniu, to ten trening ma, tak można byłoby tak domniemać, trochę inne cechy. Oczywiście z perspektywy treningu jako bodźca treningowego on będzie bardzo podobny, będą obowiązywały te same zasady. Z tego właśnie względu chciałbym o tym treningu powiedzieć, jak to jest, jaki jest sens tego przygotowania. Słuchajcie, jak już powiedziałem, specjalnie wybrałem taką dyscyplinę, jaką jest jeździectwo i zadaję pytanie na samym początek, co to jest trening? To jest pytanie, które warto sobie na nie odpowiedzieć, ponieważ my jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że każdy trening posiada rozgrzewkę, posiada część właściwą, zakończenie. I teraz, jeśli jesteśmy w tego typu sportach, jak właśnie jeździectwo, to bardzo często ten nasz trening nie posiada tej fazy pierwszej, tej fazy ostatniej, albo ta faza jest zmieniona, co wynika z charakteru pracy ze zwierzęciem, co właśnie wynika z charakteru treningu. I teraz, zadając pytanie zawodnikom, kiedy uważają, że ta dana, powiedzmy, lekcja, dana aktywność jest treningiem, bardzo często każdy mówi, no, że trening to musi mieć tam i zaczynamy doszukiwać się różnych cech. Zatem można zadać kolejne pytanie, czy każda dowolna aktywność jest treningiem? Słuchajcie, i tutaj bardzo ważne jest, żebyśmy od samego początku nawet w tego typu sportach rozumieli, że trening to jest zawsze ta najmniejsza jednostka metodyczna pracy. Pracy z zawodnikiem, pracy zawodnik-koń, czy jakiejkolwiek innej pracy, ale pracy, która jest zaplanowana, czyli trening, można powiedzieć, jest treningiem tylko wtedy, kiedy to jest planowana nasza praca. My planujemy, że wykonamy jakieś założenia treningowe i to jest trening. W każdym innym przypadku można nazwać, czy można powiedzieć, że mamy jakąś dowolną aktywność, ale ta dowolna aktywność staje się treningiem, jeśli jest zaplanowana. Kolejną bardzo ważną rzeczą, którą trzeba też zaznaczyć na początku dla tego typu sportów, jest to, że trening jest zawsze bodźcem. Słuchajcie, trening będzie bodźcem dla każdej osoby, dla naszego organizmu, dla pracy ze zwierzętami. To jest zawsze bodziec. To jest bodziec, który my właśnie świadomie kierunkując, dążymy do tego, aby nam ten nasz podopieczny zareagował. Czyli trening jest tylko bodźcem.
Słuchajcie, jest to bardzo ważne stwierdzenie, które ja często podkreślam na innych szkoleniach, o innej tematyce, ale jest to dla mnie podstawa w ogóle rozumowania w sporcie, ponieważ musimy sobie zdać sprawę, że właśnie ten trening jako jest bodźcem i przez to tak, jaki ten trening będzie, czy jaki ten bodziec będzie, tak nam organizm reaguje. I my musimy tylko na trening patrzeć jako na bodziec i starać się tutaj szukać możliwości reakcji, ale też przewidywać właśnie, no już powiedziałem, przewidywać tą reakcję organizmu, czy reakcję naszego podopiecznego, czy relację tutaj jeździec-koń. Słuchajcie, zatem, jak już powiedziałem, skoro trening jest bodźcem, to możemy, można powiedzieć, pewne takie cechy bodźca opisać, które będą nam opisywały z kolei reakcję na ten bodziec. I teraz, zobaczcie, każdy trening jako bodziec musi mieć pewne cechy, które wynikają z teorii samego bodźca, teorii biologicznej mówiącej o bodźcu. Każdy bodziec, aby był bodźcem stymulującym, musi być <clears throat> adekwatny, musi być odpowiednio silny, musi być odpowiednio długi i musi być powtarzalny. Zobaczcie, my musimy mieć bodziec adekwatny. W perspektywie normalnej jakiegokolwiek treningu, jeśli chcemy rozbudować siłę, to musimy wykonać odpowiednie bodźce, które będą stymulowały właśnie tą siłę. Czyli na przykład pobudzać włókna o najwyższym potencjale. Duże obciążenie, mała ilość powtórzeń. Czyli inaczej mówiąc, naszym celem jest rozbudowa parametru siłowego, czyli my wybieramy adekwatny bodziec, który tą rozbudowę nam wykona, czy jakby w taki sposób bodźcując, tak nam zareaguje organizm. Następnie bodziec musi być odpowiednio silny, czyli musi być bodźcem, który stymuluje. To nie wystarczy tylko, jeśli chcemy, już mówiłem o tej sile, jeśli chcemy ją rozbudowywać, nie wystarczy wziąć delikatne obciążenie, zrobić jeden ruch, ponieważ ten bodziec będzie za słaby. Teraz bodziec musi być odpowiednio długi, czyli my musimy również odpowiednią ilość tych powtórzeń wykonać, aby ten organizm na ten bodziec zareagował. I słuchajcie, i wreszcie jedna z najważniejszych cech, mianowicie bodziec musi być powtarzalny. W zasadzie ta cecha powtarzalności powinna być cechą, która okala pozostałe, ponieważ jakkolwiek bodziec będzie adekwatny, będzie odpowiednio silny, długi, on musi być powtarzalny. Nawet najlepszy trening wykonany jeden raz nie przynosi żadnych efektów. Słuchajcie, ja kiedyś pokusiłem się o takie, w zasadzie, to był w zasadzie test, z tym, że to nie był test w pełni takim znaczeniu naukowym, to był taki test bardziej porównawczy, gdzie 10 tygodni treningu z zawodnikiem było podzielone na pewne elementy, pewne można powiedzieć, sposoby wykonania ćwiczeń. I te 10 tygodni zostało tak podzielonych, że jeden zawodnik, napiszmy Z1, wykonywał trening, który wykonywał 3 razy w tygodniu i on ten trening zakończył mniej więcej w trzecim tygodniu, już miał koniec, tam jeszcze został jeden trening z czwartego tygodnia. Zawodnik drugi wykonywał jeden trening w tygodniu i wykonał te 10 treningów przez te całe 10 tygodni. Zobaczcie, każdy z tych zawodników wykonał 10 treningów i trwało to 10 tygodni. Jeden wykonał to w formie 3 treningów w tygodniu, drugi wykonał to w formie jednego w tygodniu. Słuchajcie, jeśli badaliśmy, co się stało, jak wzrosła ta siła, można było zauważyć, że zawodnik pierwszy na początek miał reakcję, progresję na bodziec, później zakończył już to wykonywanie tego bodźca i ta jego efekt po 10 tygodniu no niemalże powrócił do zera. Drugi zawodnik nie miał progresji, ponieważ te treningi były wykonywane tylko raz w tygodniu, więc ta progresja była niewielka, niewielka, ale po jakimś czasie ona i tak trzymała się w okolicach zera. I zobaczcie teraz, na tym przykładzie pokazałem, że właśnie bardzo ważne są te wszystkie cechy. Zakładam, że tych dwóch zawodników wykonywało adekwatny bodziec, ale teraz ten zawodnik numer 1 wykonywał odpowiednio silny, odpowiednio długi w obrębie jednego tygodnia, przez te 3 tygodnie odpowiednio powtarzalny, ale w perspektywie 10 tygodni ta przerwa, która była tutaj po tym trzecim tygodniu, spowodowało wygaszenie efektu. Z kolei zawodnik numer 2 wykonywał bodziec, był adekwatny, ten sam bodziec jako trening był odpowiednio silny, był odpowiednio długi, ale nie był powtarzalny. Albo inaczej, ta powtarzalność była na tyle rzadka, że w konsekwencji całych 10 tygodni treningowych ten poziom obydwoje uzyskali ten sam. Ten poziom praktycznie był niezmieniony. Zatem zobaczcie, na tym polega właśnie sterowanie bodźcem, czy traktowanie treningu jako bodziec, że my musimy być świadomi, że musimy odpowiedni bodziec dobrać, musimy w obrębie jednego bodźca, żeby był odpowiednio silny, następnie musimy sprawić, żeby ten bodziec był odpowiednio długi i co najważniejsze, powtarzalny. I to Wam gwarantuje, że osiągniecie efekt, jakim jest ta zmiana organizmu pod wpływem tego, co robicie, czyli pod wpływem bodźca treningowego. Słuchajcie, jak już mówimy o bodźcu treningowym, jak już mówimy o tych zmianach, dlaczego w przygotowaniu motorycznym, czy w treningu, jak już wiemy, że trening jest bodźcem, że musi mieć te cechy, musimy mieć też świadomość, że trening podlega pewnej periodyzacji. Ja po części tutaj pokazałem Wam taką, można powiedzieć, jeden 10-tygodniowy cykl. Oczywiście tutaj chciałem pokazać to, jak się ma ta relacja bodźca do efektu. Natomiast generalnie każdy bodziec musi być Ta powtarzalność musi być również ujęta w cyklach. To nazywa się tak periodyzacją treningową i tutaj na tym rysunku widzimy, że zobaczcie, zawsze kiedy wchodzimy w trening, mamy adaptację pozytywną. To jest taki moment, kiedy te nowe nasze treści treningowe są dość trudne, są takie, że my się czujemy bardziej zmęczeni pod wpływem tych treści i powoli nam ta progresja zaczyna rosnąć. Zazwyczaj jest to okres około 1 do 3-4 tygodni nowego bodźca. Słuchajcie, później wchodzimy w etap progresji. Mamy najlepsze efekty, najlepszą progresję pod wpływem naszego bodźca treningowego, aby po czasie dojść do adaptacji negatywnej, kiedy nam ten bodziec przestaje działać. Słuchajcie, z perspektywy treningu jest to niezmiernie istotne, ponieważ bardzo często jest tak, a w szczególności w takim sporcie jak jeździectwo, gdzie dochodzi jeszcze praca ze zwierzęciem, że w tym okresie adaptacji pozytywnej jego organizm też tak reaguje, że nagle trening wydaje się, że jest bardzo mocny, bardzo ciężki, zarówno dla jeźdźca, jak i dla konia. Następnie ten sam trening wywołuje dużą przyjemność, dużą progresję na jazdy, czy wykonywania różnych elementów, po czym dalej trenując dochodzimy do sytuacji takiej, że już ten bodziec nie działa, wręcz nawet czujemy się bardziej rozdrażnieni, już nie ma tego efektu. I to jest właśnie adaptacja negatywna. Po tej adaptacji należy wykonać przerwę, a i zacząć kolejny cykl lub zamiast przerwy wykonać zmianę bodźców. Słuchajcie, i teraz zobaczcie, i ta tutaj, ten efekt, czy ta periodyzacja, czy ta potrzeba cyklizacji pracy jest tym elementem, która powoduje, że zarówno w perspektywie mikro musimy mieć odpowiednio ułożone bodźce, one muszą być adekwatne, silne, długie, powtarzalne, ale ta powtarzalność w pewnym momencie doprowadzi do spadku sensytywności na trening, dlatego że już było jakby za dużo razy ten sam bodziec powtórzony. I w tym momencie wykonujemy przerwę, zmieniamy bodźce, wchodzimy w kolejny cykl. Słuchajcie, i w takim, można powiedzieć, no, przedstawiony przeze mnie dość prosty sposób, chciałbym Wam zobrazować, jak wygląda proces treningowy, bo proces treningowy to jest nic innego jak układanie bodźców treningowych, następnie realizacja ich z zachowaniem periodyzacji, czy inaczej mówiąc, z zachowaniem cyklizacji, która gwarantuje stałą sensytywność na trening. Dzięki temu Wasz zawodnik uzyskuje efekt, zamierzony efekt, uzyskuje ten cel, który sobie postawicie. Słuchajcie, jak już powiedziałem tak w skrócie o tej kwestii treningu jako o bodźcu, jako o tej stronie fizjologicznej, że trening jest bodźcem dla organizmu. Chciałbym jeszcze powiedzieć tak dwa słowa na temat treningu, ponieważ my musimy sobie też uzmysłowić, że trening może być, trening możemy podzielić na takie trzy główne grupy. Trening, można powiedzieć, techniczny, taktyczny.
Na trening kompleksowy i trening motoryczny. I każdy przejaw w tej planowanej aktywności, czyli tego treningu, będzie w którejś z tych grup. Jeśli chodzi o trening techniczny, taktyczny, czyli to jest trening, gdzie my uczymy się jakiegoś nowego elementu. Zobaczcie, jest to trening, w którym my doskonalimy bądź kształtujemy nowe umiejętności ruchowe. Tutaj przede wszystkim obciążamy układ nerwowy. Czyli to układ nerwowy jest odpowiedzialny za największe, jest najbardziej obciążany, przez co najbardziej ulega zmęczeniu. Zobaczcie, z perspektywy metod treningowych wykorzystujemy metody analityczne, syntetyczne, kombinowane. Czyli albo metodą analityczną dzielimy jakiś tam dłuższy fragment techniczny na małe fragmenty, tymi fragmentami uczymy, albo metodą syntetyczną, czyli cały ruch, albo metodą kombinowaną, częściowo z podziałem, częściowo w całości. Dzięki temu nauczamy naszą technikę. A czym ta nasza technika jest? Za chwilę powiem. Chodzi tu o nawyk czuciowo-ruchowy, za chwilkę go opiszę. Słuchajcie, trening motoryczny jest treningiem, w którym przede wszystkim my usprawniamy funkcje różnych układów organizmu. Układu mięśniowego, również układu nerwowego, układu krążeniowo-oddechowego. Słuchajcie, tutaj przede wszystkim właśnie kształtujemy parametry motoryczne. I tutaj z takimi metodami treningowymi są dwie główne grupy, grupa metod ciągłych i metod przerywanych. Słuchajcie, w przygotowaniu motorycznym zawsze pracujemy albo metodą ciągłą, albo przerywaną. I nie ma innych metod, bo nie da się nic innego stworzyć, czyli zawsze albo mamy ciągłą pracę, gdzie nie ma przerwy. Ta ciągła praca może być zmienna, może być zmienna planowana, zmienna nieplanowana. No tu jest szereg wariacji, jest niemalże nieskończoność. Tak samo metody przerywane. Każda praca, na przykład taka, gdzie jesteśmy gdzieś na siłowni, robimy jakieś ćwiczenia, powtarzamy, zawsze ma tą fazę powtórzenia i fazę przerwy. Dlatego te grupy metod tutaj w przypadku treningu motorycznego dzieli się na ciągłe i przerywane. Słuchajcie, i wreszcie ta trzecia grupa, która jest jakby pochodną tych dwóch, trening kompleksowy, czyli taki, gdzie zarówno wprowadzamy element techniczny, staramy się go wykonać perfekcyjnie, jak i jakiś element motoryczny, na przykład utrudniamy, wiemy, że nam jest ciężej wykonać. W przypadku sportów takich jak na przykład jeździectwo, może być to zwiększenie tempa wykonania danych elementów. Jeśli mówimy z kolei o przygotowaniu samego jeźdźca, no to jest to jakiś element wykonania pewnych ruchów symulujących jazdę z dodatkowym obciążeniem. Słuchajcie, zatem przedstawiłem Wam tą teorię bodźca, mówiącą, że każdy trening jest bodźcem. Następnie, że cechy bodźca decydują o tym, jak organizm reaguje i wymieniliśmy te cechy. Pokazałem Wam taki krótki wstęp do periodyzacji, czyli potrzeby cyklizacji. Tak należy pracować w treningu z jeźdźcem, z koniem, czy w ogóle z zawodnikiem sportów sensomotorycznych, jak i również z każdym innym zawodnikiem, ale wiadomo, że sporty mogą się tą periodyzacją różnić, ona może mieć jakieś wariacje, dłuższe, krótsze cykle. To jest oczywiście temat na inny film.
Wreszcie doszliśmy do treningu, że sam trening już jako taka metodyczna forma możemy podzielić na taktyczny, techniczny, na motoryczny, na kompleksowy. Słuchajcie, ja powiedziałem, że wejdziemy do techniki. Bardzo często się spotykam z taką informacją, że ktoś mówi, że panie Jacku, ta dyscyplina sportu jest inna. Słuchajcie, i to jakby trochę mnie zawsze tak gdzieś tam rusza w znaczeniu, że widzę, że osoby oczekują potwierdzenia mojego, że tak, ta dyscyplina jest inna. Natomiast gdybyśmy to przeanalizowali z perspektywy teorii treningu i w ogóle teorii ruchu, to należy powiedzieć, że wszystkie dyscypliny są takie same, jako dyscypliny sportu działają te same mechanizmy, jedynie różnica polega na właśnie technice, czyli nawyku czuciowo-ruchowym, jak i na hierarchii parametrów motorycznych, które gwarantują, aby ta technika była jak najlepiej przejawiana. Natomiast wszelkie inne mechanizmy typu potrzeba bodźcowania, że bodziec ma takie cechy, że potrzeba jest periodyzacji, te wszystkie elementy działają w każdej dyscyplinie, ale poprzez tą specyficzną technikę, poprzez tę hierarchię cech motorycznych, ta periodyzacja czy te elementy mogą się różnić. Słuchajcie, to jest dla mnie bardzo ważne, ponieważ na przykład sama metodyka nauczania czy nawyku czuciowo-ruchowego jest taka sama niemalże dla każdej techniki. Jedynie tylko się zmienia właśnie ta technika. Jeden rzuca piłką, drugi ma określoną pozycję, trzeci wykonuje określone ruchy, czwarty robi to statycznie, piąty robi to dynamicznie. Ale sama technika to jest nic innego jak nawyk czuciowo-ruchowy i pewne prawa, które tym rządzą, są uniwersalne. Jak już powiedziałem, technika to jest nawyk czuciowo-ruchowy i my z perspektywy teorii treningu w każdym sporcie dzielimy go na nawyk otwarty, zamknięty. Nawyk otwarty to jest taki, który oprócz tego, że my go musimy zgodnie z jakąś procedurą, z jakimś planem wykonać, to również nam się zmienia otoczenie. Nawyk czuciowo-ruchowy zamknięty to jest, można powiedzieć, niemalże w warunkach idealnych odtworzenie czyste technicznie jakiegoś ruchu. I można było powiedzieć, że i teraz z perspektywy praktycznej nigdy nie ma nawyków czysto otwartych, jak i czysto zamkniętych. Zawsze, można powiedzieć, technika w sporcie jest jakąś wypadkową. Jedne sporty, na przykład takie jak załóżmy gimnastyka na drążku, czy gimnastyka w tym konkurencja na drążku może być bardziej zamknięta. Mamy zazwyczaj te same warunki, jeśli chodzi o ten drążek. Musimy te nasze jakieś tam techniczne elementy wykonać. Z kolei na przykład dyscypliny otwarte, tak jak na przykład sporty walki, oprócz tego, że mamy technikę, którą musimy posiadać, umieć, to nasz przeciwnik nam się zmienia. Wszelkie gry, takie jak tenis czy tego typu, zawsze są dyscyplinami o nawyku czuciowo-ruchowym bardziej otwartym. Słuchajcie, w przypadku jeździectwa, jaki to nawyk?
Jeździectwo jest dyscypliną, można powiedzieć, w którym ten nawyk czuciowo-ruchowy jest w kierunku, jest taki pośredni, ponieważ z jednej strony jest to odwzorowanie pewnych elementów, a na zazwyczaj tym samym koniu, natomiast z drugiej strony też te warunki, które się zmieniają i ta sensytywność zwierzęcia, która się zmienia, powoduje, że troszeczkę inaczej te elementy się wykonuje. Dlatego jeździectwo jest takim sportem pośrednim i teraz można powiedzieć bardziej w kierunku otwartości. Ja czasami prowadząc takie wykłady, czy rozmawiając z zawodnikami, zadaję pytanie, jak sądzicie? I powiem Wam tak, że odpowiedź na to jest taka, że każdy oczywiście uznaje, że jeździectwo jest sportem na, można powiedzieć, takim pośrednim, ale jedynie niektórzy, znaczy, ale jakby każdy mówi, że jedni mówią, że jest bardziej otwarta, jedni, że jest bardziej zamknięta, a to decyduje o tego, na jakim koniu zawodnik jeździ lub ile koni generalnie, na ilu koniach, na jakim i na ilu. Im ma większą zmienność, to idzie w kierunku otwartości, im jeździ na jednym, którego bardzo dobrze zna, to idzie w kierunku bardziej zamkniętości. Dlatego jeździectwo jest taką, można powiedzieć, pośrednią dyscypliną. Słuchajcie, kształtowanie nawyku czuciowo-ruchowego, czyli tej naszej techniki, zawiera pewne fazy. I te fazy są w każdym, jak już powiedziałem, w każdym sporcie, bo to są wyjaśnienia dotyczące samego kształtowania techniki. I teraz zobaczcie, zawsze ta nasza technika, jeśli nie umiemy i zaczynamy się jej uczyć, posiada następujące fazy. Koordynacji ogólnej. Jest to faza taka, w której wykonujemy ruchy kanciaste, w których te ruchy są niezborne. Bardzo często też no, w tej fazie stosuje się metodę analityczną, taką, aby te konkretne, poszczególne elementy tego całego ruchu uzyskać. Następnie kolejną fazą jest faza koordynacji precyzyjnej. Ta koordynacja precyzyjna powoduje, że już ten nasz zawodnik zaczyna nam lepiej wykonywać cały ruch. Już to zaczyna wyglądać, mamy więcej ugięć, większej ilości stawów. Chodzi tu o to, że te ruchy są po prostu płynniejsze. Słuchajcie, i ostatnią fazą adaptacji, stabilizacji to już jest moment, w którym faza przechodzi, czy tam ta uczenie, czy w którym to kształtowanie nawyku czuciowo-ruchowego tej naszej techniki przechodzi w nawyk. Czyli wykonujemy już to całkowicie płynnie, przy niewielkim obciążeniu układu nerwowego. Słuchajcie, i to jest o tyle ważne, jeśli chodzi, żeby rozumieć, że takie coś występuje, że w perspektywie treningu zawsze coś takiego jest. Jeśli mamy nowy element, to zawsze będziemy przechodzić od koordynacji ogólnej przez precyzyjną do adaptacji, stabilizacji. I nie możemy się denerwować, że coś nam nie wychodzi, bo jest to coś nowego. I nie możemy tak samo też oczekiwać, że obciążenia, które występują, będą jednakowe w każdej fazie.
Słuchajcie, tutaj jest bardzo ważny taki element, że jak już powiedziałem, te obciążenia są zależne od fazy i tutaj mamy wykres obciążeń układu nerwowego pod względem fazy. Zobaczcie, w przypadku, kiedy mamy koordynację ogólną, mamy bardzo duże obciążenie układu nerwowego, układu ruchowego. To zależy też od sportu, w przypadku jeździectwa będzie to oczywiście większe obciążenie układu nerwowego, jeśli chodzi o układ ruchowy, związany przede wszystkim z mięśniami posturalnymi. Przy jednoczesnej bardzo małej precyzji ruchu. Słuchajcie, wraz z tym, jak poprawiamy ten ruch, mamy coraz lepszą koordynację, czyli coraz mniejsze obciążenie układu nerwowego, a coraz większą precyzję ruchu, aby ostatecznie dojść